Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie i tak dobrze widzicie, wyzwania od widzów wracają. Miałem ich już nie nagrywać tak naprawdę, ale Łojas pod którymś tam filmem z Age of Mythology napisał mi właśnie ciekawe wyzwanie, które no ja sam zastanawiałem się, czy ja dam radę je przejść. No i tak spróbowałem sobie, udało mi się, więc myślę, a to nagram, nagram. Nie będzie to już jakoś, nie wiem, bardzo często te wyzwania, ale myślę, że jedno na tydzień czy coś takiego może będziemy sobie robić na spokojnie, bez żadnych wielkich spin, tak po prostu. No i jak widzicie, tu jest wyzwanie od e, Łojas. Jest to Wotan wyzwanie do twierdzy Krzyżowiec, przejdź misję trzydzieści pierwszą bez łuczników europejskich i arabskich, jeszcze bez kuszników, e, możesz balisty ogniowe i mangonelle, tempo sześćdziesiąt pięć, mam nadzieję, że nagrasz. No i właśnie ja nagrałem e, i powiem wam tak, nagrałem e, już e, to wyzwanie. Tyle, że komentarz do wyzwania nagrywałem już potem. I tak właśnie ja będę często robił przy tych wyzwaniach, ponieważ często wyzwania, które od was dostaję, po prostu są dla mnie za trudne, żeby się skupiać na komentowaniu, na ciekawym komentarzu, plus na szybkim przechodzeniu misji. Dlatego też właśnie będziemy sobie robić tak, że ja będę przechodził te wyzwania, a komentarz dogrywał sobie już potem mm, do tego wyzwania. Dobra. No i tu wam jeszcze muszę tylko przeprosić was za jedną rzecz, ponieważ tutaj Łojas napisał, że ma być tempo sześćdziesiąt pięć, a mi się pojebało i przypadkiem ustawiłem sześćdziesiąt, a nie sześćdziesiąt pięć. Myślę, że te pięć, myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że za te pięć różnicy w tempie nie zjecie mnie bardzo a, i nie zjebiecie mnie w komentarzach. <laughs> Mam, mam nadzieję, że zaliczycie mi to wyzwanie na plus. No i co? Dobra, ja sobie wszystko ustawiam i widzimy się za chwilę już w grze. No to miłego oglądania. Dobra, więc czas zaczynać. trzydziesta pierwsza, trzydziesta pierwsza misja Werble. Oczywiście pokazuję wam, że jest tempo gry na sześćdziesiąt i można zaczynać. Na początku było nie tak strasznie, powiem wam. No to, że nie mogę budować żadnych łuczników, e, ani innych takich e, jednostek strzelających, naprawdę bardzo, bardzo uszczupla moje możliwości.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I powiem wam, że na początku myślałem, e, czy by czasem nie zrobić konnych łuczników, ponieważ tam nie było nic, e, w wyzwaniu nie było nic słowa o konnych łucznikach, no ale z drugiej strony to było zbyt duże ulepszenie, ułatwienie, dlatego też postanowiłem, że bez konnych łuczników też będę grał.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów.
Oczywiście mm, tu zostawiam je tylko, żebym mógł robić albo procarzy, którzy no nie są też źli, jeśli chodzi o obronę, ale mają, no nie mają dużego zasięgu.
Pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dlatego też wolałem pójść tutaj, jak widzicie, w balisty.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Moim zdaniem tutaj balisty naprawdę dużo dają i da się nimi i atakować, i bronić, co ja pokażę, pokażę wam na pewno.
Buduję sprzęt oblężniczy. Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Będziecie tutaj widzieć, jak mi ten atak poszedł. Powiem wam, że no trzech wilków, y, którzy ka- każdy z nich ma dziesięć tysięcy złota, no to nie jest łatwa, nie, nie jest łatwa sprawa.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy.
Tyle, że jeden z wilków, pamiętam, że w tej misji e, on robił takie coś, że on budował dobry, bardzo dobry zamek, bardzo dobry zamek, jeśli chodzi o obronę i tak dalej, ale niestety nie robił dużo jednostek.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
To jest taki mały problem. No chociaż e, dwóch pozostałych wilków e, no, zapłaciło mi za ten brak e, z, od niebieskiego wilka jednostek, zapłaciło mi tutaj z nadwyżką, ponieważ mnie atakowali naprawdę fajnymi jednostkami, tylko tyle, że ja im też e, za bardzo nie daję.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Mm, nawet chwili czasu na ten atak. No jak widzicie, tutaj od razu buduję tarczę. W ogóle nie buduję żadnej ekonomii, mam tylko kilka sadów, tak żeby wytrzymał jako tako z jedzeniem i na razie żadnej ekonomii nie buduję, ponieważ tutaj na tym tempie sześćdziesięciu muszę się szybko spieszyć z atakiem. No jak widzicie, tutaj zacząłem sobie grę, żeby zobaczyć, który zamek najlepiej zaatakować. Jak widzicie, te dwa są nawet bronione. No i ten trzeci, który będzie naprawdę fajnie wyglądał, tylko tyle, że tam będzie mało jednostek, dlatego jego zostawię sobie na sam koniec, ponieważ on mi najmniej zagrozi. Um, ten, który mi najbardziej teraz zagraża, to moim zdaniem był to pomarańczowy wilk, czyli ten na samym dole. E, I ja chyba jak robiłem kiedyś tą misję na szlaku krzyżowca, tak samo zaatakowałem najpierw tego na dole. Moim zdaniem e, najlepiej od właśnie tego zacząć. E, jak widzicie, tutaj buduję sobie też jakieś tam mury małe, ale to tak naprawdę e, widzicie, na nich nie skończyłem, bo zrobiłem po prostu bramę, żebym, nie wiem, jednostki miały wroga przejść dookoła, czy coś takiego. No i teraz tutaj, jak widzicie, mam tarczę, mam Mam piętnaście balist i tu to jest najważniejsze, żeby rozwalić mangonele, ponieważ na mangonele właśnie one na razie mogą nam najwięcej zrobić właśnie szkód, dlatego też już się zabieram tutaj za jedną mangonelę. E, ta szybko padła, druga troszeczkę dłużej mi zejdzie, ale też w końcu padnie e, i zaraz wam to na pewno pokażę. Jak widzicie, tutaj się ogień wybuchł, no i przed tym powinienem się bronić, ponieważ um, ten ogień może być troszeczkę za blisko moich e, tarcz. Nawet nie jestem pewien, czy w pewnym momencie mnie troszeczkę nie podpalił, ale chyba nie. Tutaj też powinienem dużo szybciej przemieścić te jednostki wszystkie na dół troszeczkę, żeby właśnie tą drugą mangonelę rozwalić. Ale ja stałem po prostu, bo jak widzicie też, pierwsza mangonela znowu wróciła. No i tutaj właśnie, w tym momencie zaczynają mnie już atakować. Widzicie, jak na razie od niebieskiego mówiłem, że niebieski będzie mało jednostek produkował, no ale tych przynajmniej tych kilka jednostek wysłał. Dlatego też warto zbudować sobie asasynów, którzy po prostu będą tutaj bronili. Dobra. E, tutaj powoli się nawet dobre rzeczy dzieją. No i widzicie, moje mangonele, nawet jak i tarcz trochę popadało, ale żan, żadna balista, żadna balista jeszcze mi nie padła, więc e, na pewno to jest e, na wielki plus. A teraz tak, druga właśnie tutaj mangonela pada, więc tak naprawdę teraz zostali sami łucznicy, którzy powinni bardzo szybko paść. Z tego co pamiętam to teraz albo będę robił tak, więcej chyba balist, które będą, będą nas bronić, e, więcej balist, które będą nas bronić przed e, atakiem e, żółtego i niebieskiego wilka. No jak widzicie, jak na razie, moim zdaniem przynajmniej idzie mi tutaj całkiem nieźle i myślę, że, że to wyzwanie jest ciekawe, jest ciekawe, naprawdę e, dało, dało nam bardzo mało możliwości do obrony. Tak naprawdę jeśli nie te mm, balisty, to nie wiem, co ja bym tak naprawdę musiał tutaj robić. No tych procarzy niby mógłbym zrobić, ale oni nie są aż tak efektywni właśnie jak tutaj e, nasi piękni, nasze piękne balisty. E, I co bym mógł tu właśnie powiedzieć? Powiem wam tak, że... U, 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 u. Czekajcie.
Przegrupować się na stanowisku. Wasza łaskawość.
Okej, dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
E, sorry, miałem chwilę, takiej, <laughs> chwilę takiego, nie wiem, takiej przerwy.
Buduję sprzęt oblężniczy. Ustawiona na pozycji.
Dobra. Jak widzicie, te balisty już tutaj bronią na górze. I tak sobie zastanawiam, co bym mógł innego robić niż balisty.
Balista ustawiona, balista ustawiona na pozycji.
W sumie bym mógł zrobić dużo wież z mangonelami, tam zrobić jakiś mały zameczek, który by nie, nie bronił, ale to nie byłoby aż tak dobre. Jak widzicie, tutaj patrzyłem sobie na to, kto, komu ile z jednostek zostało.
Taran gotowy.
No oczywiście tutaj zrobiłem sobie jeden taran, żeby rozwalić jakieś wieże, żeby co chwilę te mangonele się tam nie pojawiały. E, w tym, przy tym zamku te tarany aż tak dużo nie dały.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Przy drugim zamku, żółtym, te tarany już dadzą dużo więcej. Dobra, tutaj trochę złota musiałem sobie dozbierać, ponieważ no powoli mi e, zaczynało go brakować.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
E, prawdopodobnie powinien też zacząć budować szybciej jakąś ekonomię, nie wiem, drzewka, raczej mm, drwali, e, jakieś tam żelazo, czy co, cokolwiek, tak żeby po prostu było e, tego złota trochę więcej, jak mi, jak mi braknie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No i właśnie tutaj już buduję powoli jakieś, e, drzew, e, jakieś drwali. Dobra.
Taran gotowy, mój panie.
Z tej strony, jak widzicie, już zamek praktycznie jest cały e, rozwalony, dlatego teraz mogę iść na spokojnie już e, asasynami. Mm. Powiem wam, że cieszę się, że wróciłem do tego nagrywania wyzwań, ponieważ często są, naprawdę ja w twierdzy lubię grać, a wy często mi wymyślicie jakieś naprawdę e, ciekawe zadania.
Taran gotowy, panie. Zaraz to rozwalę. Balista ustawiona na pozycji.
Tutaj w ogóle właśnie um, widz, który mi to dał to wyzwanie, naprawdę dzięki wielkie, ponieważ jakby nie to, że ty napisałeś tak nad już da, da, dawno, dawno nic nie mówiłem o wyzwaniu, ja po prostu napisałeś mi pod Age of Mythology, żebym zrobił takie wyzwanie i ja po prostu tak, kurde, na początku myślałem, nie będę nagrywał żadnych wyzwań już, ale z drugiej strony chciałem zobaczyć, czy dam radę zrobić właśnie tą misję e, w taki sposób.
Wasza łaskawość? Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj buduję sprzęt oblężniczy. Nie można buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj buduję sprzęt oblężniczy.
No i okazało się, że dam. No to jak myślę, że jak dam, no to od razu nagrywanie włączę, no i zrobimy to.
Nie można buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj buduję sprzęt oblężniczy.
Zrobimy to, może też jakieś inne ciekawe wyzwania będą od was, to wtedy sobie na pewno je zrobię.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, tutaj mamy już rozwalone mury, możemy wchodzić do środka. A, i pierwszy zamek jest nasz.
Balista ustawiona na pozycji.
Zostaną nam jeszcze dwa. Um, jeden, który będzie, no taki nawet, nawet e, trudniejszy do odbicia, a drugi po prostu czasochłonny.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy.
I ja się zastanawiam, czy czasem wam już nie puścić tutaj przyspieszenia i muzyki, ponieważ to naprawdę e, chwilę zejdzie, a ja tutaj wam naprawdę nic nowego nie mogę powiedzieć, oprócz tego, że po prostu będę budował więcej e, balist, e, więcej tarcz, więcej taranów, e, potem asasynów na wykończenie lordów, em, i to chyba tyle. Też pobuduję jakąś ekonomię, żeby jak już mi braknie złota, ale tak naprawdę e, to wyzwanie, przynajmniej moim zdaniem, jest już skończone, a to dlatego, że po prostu e, udało mi się przetrzymać ten sam początek, który był po prostu najcięższy do przetrzymania, udało mi się rozwalić pierwszego wilka, e, więc jednym słowem, ta misja...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Tarcza przygotowana. Robimy co w naszej mocy. Naciągnąć przeciwwagę.
Dam radę, dam radę, tu ja, ja już na, nagrywam ten komentarz już po przejściu tej misji, to ja wiem, że dam radę.
Naciągnąć przeciwwagę.
No jak widzicie, tu mam już trzydzieści balist i trzeba je troszeczkę rozdzielić. Nie, nie biorę wszystkich na atak, ponieważ muszę mieć kilka przynajmniej do obrony e, przed niebieskim wilkiem.
Balista ustawiona na pozycji.
No ale jak widzicie, chyba tam dwadzieścia pięć balist jest, trochę tarcz.
Wasza łaskawość?
E, tarcz chyba jeszcze dobuduję, ponieważ no trochę mało, a nie, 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 ja to, to taran chyba budował, ponieważ właśnie przy tym e, wilku warto było użyć taranów, ponieważ te wieżyczki, które on tam miał, e, szybko padły.
Jak możemy pomóc? Jesteśmy atakowani. Wasza łaskawość?
Dobra, to wiecie co?
Buduję sprzęt oblężniczy.
Albo nie, ja jeszcze w jednej, do, do jeszcze jednego momentu z wami tutaj posiedzę, pogadam, ponieważ jest bardzo fajny moment, który się tak zarąbiście zgrał.
Balista ustawiona na pozycji. Tarcza przygotowana. Balista ustawiona na pozycji.
Właśnie teraz mój atak, jak zobaczycie, ja atakuję, ale atakuje też wilk mnie żółty i to nie atakuje taką małą jednostką jak em, niebieski, tylko dużo, dużo większymi składami, które by mogły naprawdę nam u, wyrządzić tutaj dużo szkód.
Taran gotowy. Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować? Nie można tutaj sprzęt oblężniczy.
Tyle, że a, zaraz zobaczycie, co się stanie, tylko mam nadzieję, że zaraz wam to pokażę, bo nie pamiętam, e, tak właśnie zrobiłem.
Nie można tutaj tego Buduję sprzęt oblężniczy. Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
A, dobra, o widzicie, popatrzcie się. Tutaj wilk zaczyna atakować, ale właśnie, ale popatrzcie, podpaliłem jego smołę.
Balista ustawiona na pozycji.
Podpalając jego kopalnię żelaza, ogień przerzucił się na smołę i popatrzcie się, jak jego cała armia po prostu ze swojej własnej smoły po prostu spłonęła.
Balista ustawiona na pozycji.
To się tak pięknie zgrało. I jeden większy atak od żółtego wilka, który by mógł nam troszeczkę zagrozić, no to znaczy moje, moje balisty pewnie by dały radę sobie.
Co mamy zbudować? Potrzeba złota. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No ale po co by się męczyły, jak mogły właśnie tutaj zrobić taki piękny trik, żeby podpalić tą smołę przypadkiem i no, pod, aż mi się śmiać wtedy chciało z tego, jak ja zobaczyłem, jak właśnie wilk stracił swoją własną armię na swojej własnej smole.
Przygotowaliśmy narzędzie. Buduję sprzęt oblężniczy.
No jak widzicie, tu już powoli sobie tak podchodził, e, takie podchody robił troszeczkę do przodu, troszeczkę do przodu, rozwalał mangonele, rozwalał balisty, rozwalał wszystko, do przodu, do przodu, do przodu.
Balista ustawiona na pozycji.
E, tar tarcze, tarczy dużo tracę, ale za to nie tracę w ogóle balist. Tak naprawdę tutaj balisty bardzo mało straciłem. A, a właśnie bardziej te tarcze.
Balista ustawiona na pozycji.
Balisty moim zdaniem widać są bardziej wytrzymałe. Właśnie dwadzieścia pięć, yy, tak dwadzieścia pięć tutaj chyba balist mam, więc jak widzicie troszeczkę e, sobie je do przodu biorę.
Balista ustawiona na pozycji. To stanowisko jest widoczne. Balista ustawiona na pozycji.
Nie robię tak, żeby wszystkie naraz szły do przodu, ponieważ wtedy żadna nie strzela.
Balista ustawiona na pozycji.
Bo to nie są na przykład konie łucznicy, którzy mogą w ruchu strzelać, tylko po prostu tak powoli.
Balista ustawiona na pozycji.
No jak widzicie, e, tutaj miałem troszeczkę też problemu z drwalami, ponieważ drwale mi rozwalili kilka balist, kilka tarcz. Jak widzicie, tam drwal mi jeden mały rozwala.
Balista ustawiona na pozycji.
Eee, no ale nic. Dobra, jak widzicie też, no to już idzie dobrze, już ta jedna wieżyczka pada, więc tak naprawdę wejście do zamku zaraz będziemy mieli, jak tylko tarany skończą nawalać.
Zrobimy co w naszej mocy.
Prawdopodobnie chyba też zająłem się tymi dwoma z przodu wieżyczkami, e, taranami, ale to tak powoli, powoli musiałem się przez mury przebić. No ale nic. Jak widzicie, mam otwarty ten zamek, teraz wystarczy mi po prostu tam rzucić e, asasynów, a potem już rozwalić niebieskiego wilka, który jest naprawdę łatwo, więc ja teraz wam e, puszczam muzykę i co?
Balista ustawiona na pozycji.
I widzimy się jeszcze pod koniec, kilka słów na pewno wam powiem o tym wyzwaniu całkowicie i może jeszcze o tym, czy...
Potrzeba więcej złota.
Znaczy coś tam powiem na pewno pod koniec misji, dlatego teraz ja się zamykam i widzimy się już niedługo, jak tylko rozwalę wszystkich wilków.
Balista ustawiona na pozycji. Taran gotowy. Zaraz. Taran gotowy.
No to miłego oglądania i miłego słuchania muzyczki, mam nadzieję, że trafię w wasze gusta.
Zaraz to rozwalimy. Balista ustawiona na pozycji.
No to nic, mm, widzimy się za chwilę.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalimy.
Muzyka.
Balista ustawiona na pozycji. Są naszej mocy.
No jak widzicie, wyzwanie udało mi się zrobić. Było nawet, powiem wam, ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe, ponieważ, no, kurde, wcześniej mi nie dawali, nie było takich wyzwań właśnie, żeby przejść tą misję, tą misję w taki a taki sposób. Tylko po prostu ja sobie robiłem jakieś inne, botów mi ustawiali się i tak dalej. To będzie nawet ciekawe. Właśnie, teraz e, prośba dla was, jeśli chcecie, żeby te wyzwanie, żeby tych wyzwań było więcej, to znaczy, mm, będzie tak, mówię, jedno na tydzień, e, o ile dam radę, też zależy jakie wyzwania sobie po prostu wybiorę, bo czasami mogą być za trudne, które, nad, nad którym będę pracował na przykład dwa tygodnie, żeby po prostu znaleźć sposób na przejście. E, dlatego piszcie w komentarzach. Pamiętajcie też, że ja nie jestem żadnym robotem, więc niektórych z wyzwań po prostu się nie da zrobić. E, tak jak najlepszy gracz by nie mógł zrobić, tak samo ja nie zrobię. Więc po prostu nie piszcie mi, nie wiem, a gdzie na max wilków z max złotem, a ja dwa tysiące i mam się bronić godzinę, no bo to, to po prostu jest wyzwanie, którego się po pierwsze nie da zrobić, po drugie nikt tego nie będzie oglądał, e, jak ja próbuję, nie wiem, łucznikami się bronić przez tyle. Więc po prostu próbujcie wymyślać jak najciekawsze, bo ja będę właśnie takie najciekawsze, najbardziej oryginalne mm, wyzwania wybierał i właśnie je robił. No i to chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało to wyzwanie i będziecie chcieli więcej, a w międzyczasie zapraszam was do innych moich serii na kanale, które pojawiają się praktycznie e, codziennie e, lub co dwa dni, a właśnie to wyzwanie będzie pojawiało się tak w jeden dzień w tygodniu dodatkowo. E, I co? To chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, pa!